Tymoteusz, przede wszystkim gratuluję tego, że dzisiaj zagrałeś, to jest raz, ale czy spodziewałeś się tak twardego meczu przed Euro na 10-12 dni?
No tak, na pewno. No myślę, że Euro się zaczęło już dzisiaj i dla nas, i dla wszystkich, dlatego myślę, że mogliśmy się spodziewać takiego meczu w warunkach Euro. No i myślę, że ten remis zasłużony, może z lekkim wskazaniem na nas, tak z przebiegu gry.
No właśnie, bo pierwsze 15 minut zagraliście bardzo wysoko, agresywnie, strzeliliście bramkę i co się stało potem?
Tak.
Bo oddaliście trochę pola, tak jakbyście przegrali środek i w drugiej połowie znowu wróciliście do tego samego grania.
No tak, właśnie myślę, że właśnie tym momentem niepotrzebnym było zawahanie w tej pierwszej połowie, bo poszliśmy wysoko, fajnie to wychodziło. I potem odpadliśmy trochę do tyłu po tej strzelonej bramce, niepotrzebnie, bo myślę, że powinniśmy cały czas konsekwentnie realizować to założenie z wysokim pressingiem, bo to dało nam super efekty. Zbieraliśmy te piłki, staraliśmy się rozgrywać i kreowaliśmy sytuację.
Patrząc na waszą grę, to powiem szczerze, to dobrze wyglądało, bo bardzo szybko wypracowaliście piłkę z własnej połowy, od własnej bramki.
Mhm.
Staraliście się grać gdzieś w bocznych sektorach na raz, czyli właściwie wszystko to, o czym mówił selekcjoner. Te parę dni już tak zaowocowały?
No tak, na pewno ten tydzień był dla nas bardzo intensywny, dużo treningów, może tego nie widać, ale dobrze, dobrze pracowaliśmy, naprawdę mocne jednostki za nami, dużo pracy i myślę, że dzisiaj te treningi przełożyliśmy na to spotkanie i myślę, że dobrze to wyglądało.
A nie widać tego. Jak się grało na wahadełku, bo jak atakujemy, byłeś na wahadle.
Tak, w czwórce.
Jak broniliśmy, byłeś w tym czwartym.
Tak. No myślę, że to jest fajna taka hybryda, fajne ustawienie. Myślę, że mamy zawodników stworzonych ku takiemu graniu i bardzo w porządku. No myślę, że dobrze się czułem fizycznie, mentalnie przede wszystkim i jestem mega, mega zadowolony, mega dumny, że dzisiaj udało mi się zadebiutować.
Jaka to frajda zagrać w tej koszulce i zagrać przy publiczności w końcu.
No niesamowicie, ja naprawdę byłem, kiedy przeczytałem, że będzie 50% publiczności, no to byłem w niebo wzięty, bo to był taki debiut, który można sobie wymarzyć z kibicami, tak jak to powinno być po prostu.
Ja rozumiem, że ty już nie jesteś zaskoczony faktem, że jesteś w tej drużynie, że jedziesz na Euro, że walczysz o swoje.
No skoro tutaj jestem, to nie ma prawa być zaskoczony. Mega, mega fajnie przyjęła mnie drużyna, chłopaki, których tak naprawdę oglądałem jak za dzieciaka, skracają mega dystans. Mam tutaj kilku przyjaciół, z którymi grałem w Lechu i <laughs> tak,
No, kilku, ja tak naliczyłem 7-8, jak was wszystkich wypuścić. Poczynając od Bereszyńskiego, który się wychował w Lechu i odszedł do Legii.
no tak jak mówię, wielu, wielu chłopaków znam, a tych, których nie znałem, skraca dystans, szybko pomaga młodym zawodnikom się wprowadzać, no i to jest super i mamy świetną drużynę i tylko się z tego cieszyć.